Cześć, witajcie na kanale Zrób to Sam. Mam dzisiaj dla Was pomysł na pyszne śniadanie, które składa się głównie z jogurtu greckiego, dodatkowo są banany oraz musli. Jest mega zdrowe i zachęcam Was bardzo do robienia zdrowych śniadań. Już Wam wszystko pokazuję, co będzie nam potrzebne, wszystkie składniki. Przede wszystkim mam tutaj jogurt grecki 150 gramów, oprócz tego mam 50 gramów musli z białą czekoladą, ale możecie wziąć też jakiekolwiek. Do tego mam 100 gramów owoców, to są czerwone owoce zamrożone, czyli owoce leśne głównie. I do tego mam jednego banana pokrojonego na plasterki. Biorę blender i do blendera wkładam jogurt. Następnie owoce i parę kawałków banana. Czerwoną masę przekładam do miski, a na wierzchu jako dekorację układam plasterki bananów, a wszystko potem posypuję płatkami. I w ten sposób śniadanie jest gotowe. Jest naprawdę pyszne, a do tego ładne. Wygląda troszeczkę jak jakiś słodki deser, a jest bardzo zdrowe. Mam nadzieję, że ten pomysł się Wam podobał. Zachęcam Was do oglądania filmików na naszym kanale. Zapraszam do subskrybowania naszego kanału. Do następnego razu. Cześć!